Co najmniej dwa pokolenia Polaków urodziło się jeszcze w swoim kraju, ale umierało w niewoli. Z kolei ich dzieciom, wnukom, nawet i prawnukom nigdy nie było dane żyć w Polsce. Nie zapomnieli jednak o ojczyźnie. Pamięć o niej skutecznie przekazywali swoim potomkom. Ci doczekali wolności. 11 listopada 1918 roku Polska znów stała się samodzielnym państwem. Ziemie zaborów pruskiego, rosyjskiego, austriackiego na powrót zrosły się w jedność. Marzenie Polaków o niepodległości po latach walki z germanizacją i rusyfikacją nareszcie się ziściły. Walka o niepodległość była długa i uciążliwa. Najpierw powstania listopadowe, krakowskie, styczniowe. Poszukiwanie sojuszników we Francji, Wielkiej Brytanii. Wreszcie próby dogadania się z zaborcami i uzyskania choć część autonomii.
Wybucha pierwsza wojna światowa, oczekiwana w Polsce od dawna. Pięć wielkich mocarstw europejskich gotowało swój oręż do wojny, a wśród nich zaborcy Polski. Trzy mocarstwa, które jeszcze zgodnie ponad wiek wcześniej dzieliły między siebie polską ziemię, stanęły teraz po dwóch stronach barykady. Koniec lipca 1914 roku okazał się początkiem wojennej zawieruchy, jakiej świat jeszcze nie widział. Polskich dramatów nie zabrakło na tym etapie. W czasie I wojny światowej Polacy przymusowo wcielani do armii walczyli po stronie Austrii, Niemiec, Rosji. Walczyli przeciw zaborcy u boku innego zaborcy. W okopach Polacy strzelali do rodaków znajdujących się po drugiej stronie. Oprócz niezliczonych dramatów ludzkich, lata wojny to grabież terenów polskich, przyszłej polskiej gospodarki. Kolejne wkraczające wojska niszczyły polskie miasta, ginęły setki tysięcy mężczyzn wcielonych do wojska, ginęły dzieci, ginęły kobiety. Szczególną rolę w czasie zmagań wojennych odegrał przywódca Legionów Józef Piłsudski. Jego sprzeciw i osadzenie w twierdzy magdeburskiej to legenda. Stanął na czele oddziałów polskich, walczył, obronił je przed wcieleniem do armii austriackiej. Stał się bohaterem. Józef Piłsudski, naczelnik odrodzonego państwa. Zakończenie wojny nie oznaczało spokoju. Jeszcze kilka lat Polacy musieli zaciekle bronić swoich granic. Tworzyli rząd, tworzyli ramy ustrojowe, przeprowadzali reformy, odbudowywali zniszczenia wojenne, polską gospodarkę, pisali własną konstytucję. Drodzy mieszkańcy, dzisiaj w 97. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości spotykamy się tutaj, by uczcić pamięć tych, którzy ją wywalczyli. Spotykamy się we Wschowie, która tak blisko i tak daleko jeszcze wtedy miała do niepodległej Polski. Zaledwie kilka kilometrów, ale jeszcze wiele lat do tego, aby po II wojnie światowej stać się Polska. Drodzy mieszkańcy, dzisiaj jesteśmy narodem wolnym. Dzisiaj wszyscy tworzymy wielką rodzinę, której na imię Polska. Pamiętajmy, z kart historii płynie przesłanie, byśmy pozostali wierni wartościom, jak Bóg, honor, ojczyzna, które ocaliły nas od zagłady.
Pamiętajmy, aby tutaj jesteśmy w tym miejscu wdzięczni za wolność. Jesteśmy tu dziś wdzięczni wszystkim tym, którzy za ten czas, którego doświadczamy, przelali krew. Cześć ich pamięci.
Dziękuję pani burmistrz za wystąpienie. A teraz apel pamięci odczyta oficer III Kresowego Dywizjonu Przeciwlotniczego wchodzącego w skład IV Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego kapitan Krzysztof Muszyński. Po apelu zostanie oddana salwa honorowa.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Wschowy i ziemi wschowskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do apelu we Wschowie, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczpospolitej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu! Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego.
Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice. Do was zwracam się, potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej i ich czyny pozostaną na zawsze w waszej pamięci, w historii Polski i dziejach narodu polskiego. Chwała bohaterom! Dla uczczenia Święta Niepodległości salwa honorowa.
Kompania, marsz! Tył, marsz! Wolny! Broń! Pas! Broń! Salwy! Honorowe! Lewa! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz! Broń! Bezpiecz! Broń! Wolny! Tuż!